Pachnie nieziemsko. Daj sobie spokój, ile możesz tego brać? Że po prostu deal życia. Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Będzie coś z biżuterii, taniego, pięknego. Jestem zachwycona moimi zdobyczami i naprawdę, uwierzcie, też Wam się to spodoba. Będą dwie rzeczy, które są takie damsko-męskie i od nich zaczniemy. Nawet znajdzie się coś z takich chemicznych rzeczy do domu, co Wam chciałabym pokazać i myślę, że na co warto zwrócić uwagę. Także kochani, zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście ze mną zostali dalej. Kochani, jeszcze na początek odrobina prywaty, czyli bardzo Was proszę o zostawienie kciuka, bo zapominacie o tym, a jest to naprawdę bardzo ważne dla mnie. Także jeżeli możecie, to kliknijcie tam tego kciuka. Oczywiście, jeżeli nie jesteście jeszcze moimi subskrybentami, to zapraszam serdecznie do subskrypcji, a także na koniec do zostawienia komentarza. Co u Was słychać, jak Wasz dzień, czy coś Wam wpadło może z tych rzeczy w oko, a jeżeli już naprawdę nie będziecie wiedzieli, co napisać, to zostawcie serduszko po prostu, żeby dać znać, że byliście. I pierwsza rzecz, którą Wam pokażę, jest to kubek Xbox i jest to zakup z B&M. Były również kubki z motywem od PlayStation, także również dla fanów PlayStation coś by się znalazło. Natomiast jest to kubek, który ja kupiłam na urodziny, które będą 13 mojego partnera, jako po prostu taki dodatek do prezentu. Natomiast on to widział, wiedział o tym, że to jest i już zaczął z niego korzystać i mówi, że bardzo fajnie się z niego pije, dlatego że ta rączka jest taka bardzo stabilna i bardzo dobrze się trzyma, dlatego że ona tu jest grubsza. I ja Wam powiem tak szczerze, że ona rzeczywiście jest bardzo fajna. Kubek jest całkiem pojemny, on chyba ma około 500 ml, czyli gdzieś pół litra, czyli tak standardowo na kubki. Natomiast moim zdaniem wygląda bardzo fajnie i właśnie dla kogoś, kto lubi rzeczy związane z Xboxem, myślę, że to jest bardzo fajny pomysł na jakieś Mikołajki, święta, urodziny, imieniny i tego typu okazje. Kubek, kochani, kosztował albo 4,99, albo 5,99. I będąc w B&M, a w sumie będąc w B&M dokładnie po to, kupiliśmy piłę. Rączka, wiecie, jest miękka, wyłożona gumą. Ona jest taka całkiem solidna, muszę Wam powiedzieć. Na pewno jest bardzo ostra. Tutaj macie jakieś takie drobne informacje na jej temat, gdyby ktoś z Was potrzebował. Nie wiem, czy ja Wam tam dobrze pokazuję, mam nadzieję, że tak. I ta piła kosztowała 6 funtów, natomiast na większość nich była naklejka 6,50. To jest tylko 50 pensów. Natomiast ja nie widzę powodów do tego, żeby płacić więcej, skoro mogę zapłacić mniej, nawet jeżeli też 50 pensów, czyli 2,50. I warto jest właśnie zwracać, będąc w B&M, uwagę na to, że oni mają partiami, wiecie, jest coś ze starej partii, jest coś z nowszej partii. Ceny poszły do góry, pomimo że to jest ta sama rzecz. Więc w całości możecie znaleźć ceny, które są niższe i tyle płacę przy kasie, ile jest tutaj, dlatego że kod z tyłu skanuje się właśnie z niższą ceną. Kolejna rzecz, którą Wam pokażę, to jest jedna, jedyna rzecz chyba, którą kupiłam z kosmetyków, chyba że o czymś nie pamiętam, ale mniejsza z tym. I jest to coś, co znalazłam, słuchajcie, w funciaku, w Poundlandzie, czyli w polskim Dealz. I jest to z Maybelline taka kredka korektor, coś w tym stylu. I jest to stosowane do wyczyszczenia jak gdyby linii tutaj wokół brwi, nad brwiami, pod brwiami. Ta końcóweczka jest w taki specyficzny sposób ścięta. Natomiast widzicie, jest to taki, wiecie, jasny kolor, jest to jasny kolor jak korektor. Jest to bardzo delikatna rzecz, nie jest tłusta, nic w tym stylu, więc bardzo dobrze się sprawdza właśnie tutaj w te okolice, że nie będziemy mieli problemu z rozprowadzeniem cieni czy czegokolwiek i że nagle będzie coś tłustego. Także bardzo fajny produkt. I może przejdźmy, kochani, do biżuterii, którą udało mi się znaleźć w niesamowicie niskich cenach. Wszystka biżuteria, którą Wam pokażę, jest to biżuteria, którą można kupić w Argos. Oni tam mają właśnie i srebro, i złoto, i diamenty, różne, przeróżne rzeczy. To jest tak naprawdę sklep z mydłem i z powidłem. I rzeczy, które ja kupiłam, to są rzeczy, które były w Argosie. Nawet są niektóre z nich dalej na stronie normalnie Argos. Natomiast to są rzeczy jak gdyby z poprzedniej partii, które zostały po prostu jak gdyby skierowane na wyprzedaż. Pierwsza rzecz to jest taki łańcuszek z zawieszką. Ten łańcuszek nie jest jakiś strasznie długi, nie jest jakiś strasznie gruby, ale moim zdaniem jest naprawdę prześliczny. Ja Wam wrzucam tutaj przebitki, dlatego że wiecie, ciężko jest biżuterię pokazać tak bezpośrednio, wiecie, w kamerze, jak w tym momencie. Naprawdę ciężko jest uchwycić to, jak on przepięknie się mieni, wiecie, w słońcu czy w sztucznym świetle. Po prostu wygląda prześlicznie. On mi przypomina taką troszeczkę śnieżynkę. Ten wzór jest robiony na wzór naszyjników i zawieszek, które są z brylantami, z diamentami. To jest srebro, zarówno zawieszka, jak i łańcuszek, plus tutaj są cyrkonie. I normalna cena tego to było 24,99, czyli jakieś 125 zł. W tym momencie na stronie możecie znaleźć za 19,99, to jest około 100 zł, a ja, kochani, kupiłam to za funt 49, czyli za jakieś 7 zł i 50 groszy. Wszystko jest markowane, wszystko jest znakowane, jest to autentycznie srebro, więc jestem w szoku. Za funt 50 nie kupicie czegoś takiego nawet na AliExpress, także po prostu deal życia. Kolejna rzecz właśnie z tamtego miejsca i tak naprawdę najdroższa z tych wszystkich rzeczy, to są te kolczyki, które ja mam na sobie. Są bardzo lekkie, bardzo takie, wiecie, przyjemne. One też bardzo ładnie się skrzą, no ale wiadomo, że do tego jest potrzebne słońce albo sztuczne światło. Próbowałam coś tam Wam uchwycić na przebitce i te kolczyki kosztowały 4,99, czyli około 25 zł. Natomiast to już nie są kolczyki, które są ze srebra.
To są kolczyki, które są tak naprawdę sztuczne. One chyba są ewentualnie powleczone czymś dodatkowym, aczkolwiek też pewności stuprocentowej nie mam. Ale tak mi się, słuchajcie, podobały, że nie mogłam wyjść bez nich. I te kolczyki, kochani, mają tutaj sygnowanie AC i są to kolczyki z kolekcji Abby Clancy. Jeżeli dobrze to wypowiadam. Oni mieli swojego czasu całą jak gdyby serię sygnowaną, czy ze współpracą z nią, nieważne. I te kolczyki pierwotnie, kiedy pojawiły się na stronie, kosztowały 29,99. Czujecie 150 zł za kolczyki, które nie są srebrem, natomiast one mają rzeczywiście autentyczne cyrkonie. No ale cyrkonia to też nie jest nie wiadomo jaki kamień. Kupiłam je za 4,99 i myślę, że cena 4,99 jak najbardziej jest fajna. Natomiast no trzech dych za nie bym nie dała w życiu. Kolejne kolczyki, kochani, to są kolczyki z głowami lwa i te kolczyki kosztowały mnie również funt 50. Są to dosyć ciężkie sztyfty, dlatego że to jest ze stali chirurgicznej robiony po prostu lew. Te głowy pierwotnie pojawiły się w cenie 13 funtów, a ja kupiłam je za funt 50. Kolejne kolczyki, które tutaj mam i są to kolczyki również ze srebra. One wyglądają w ten sposób, tutaj na przebitce widzicie je lepiej. Ja już nie będę ich wyciągać. Te kolczyki możecie nosić zawieszone w dół, tak jak te, ale możecie je nosić, wiecie, tutaj tak po długości jak gdyby ucha. I one w sumie są do tego przeznaczone. Które kosztowały mnie 2,99, czyli 3 funty 15 zł. I te kolczyki kosztowały 19,99. Wiem, że one już w momencie, kiedy były na wyprzedaży, to kosztowały 19,99, a pierwotnie chyba kosztowały 25. Tutaj znalazłam tylko na stronie, widzicie, te kolczyki i właśnie ta cena. I kochani, jeszcze jedne kolczyki, też od Abby Clancy, czy jak to się tam czyta. Są to kolczyki, które, wiecie, to jest tak zwany ear jacket, czyli część wkładacie tutaj, a zapinka i cała długość kolczyka jest z tyłu. To było bardzo popularne swojego czasu, natomiast ze względu na to, że ja ogólnie mam problemy z tą dziurką w uchu, ponieważ ona jest jak gdyby bardziej rozciągnięta i krzywo zrobiona. Jako dziecko mi krzywo zrobili dziurkę w uchu, no to niestety właśnie tego typu kolczyki są bardzo dobre, bo inne sztyfty ciężkie potrafią mi wypadać z tych uszu, jak gdyby wysuwać się konkretnie z tej dziurki, natomiast w tej trzymają się świetnie i nie bardzo wiem, jak poradzić sobie z tym problemem. Oprócz, wiecie, zapinek, które specjalnie przytrzymują takie kolczyki, ale szczerze mówiąc chciałabym, nie wiem, coś zrobić. Da się w ogóle w jakiś sposób zasklepić starą dziurkę w uchu i zrobić nową? Jeżeli coś wiecie na ten temat, to napiszcie mi, może bym skorzystała z tego. I te kolczyki tutaj też mam na stronie i one też nie były tanie, bo one też kosztowały 25 albo 30 funtów, 29,99. A mnie te kolczyki, kochani, kosztowały 3,99. Są to fantastyczne ceny, które po prostu podbiły moje serce i ja musiałam te wszystkie rzeczy wziąć ze sobą do domu, a było jeszcze kilka ciekawostek, ale mówię, nie, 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 Kinga, daj sobie spokój, ile możesz tego brać? Okej, kochani, przechodzimy dalej już do domowych rzeczy i mam tutaj coś, co po prostu pachnie nieziemsko i kosztuje grosze. I to jest świeca, którą ja Wam polecałam w zeszłym roku. Wiem, że Anitka z kanału Kącik Anity kupiła właśnie tą świecę piernikową po tym, jak ją polecałam i zaczęła też ją polecać i była bardzo zadowolona z niej. I to są świece z firmy Wickford & Co. Są to świece, które znajdziecie w Home Bargain. Najśmieszniejsze jest to, że to są świece, które są produkowane w Polsce. Myślę, że gdzieś w Polsce te świece znajdziecie. Jeżeli nie nazywa się to Wickford & Co., to przypuszczam, że to się nazywa w jakikolwiek inny sposób. Przypuszczam, że ta sama firma produkuje świece dla innego sklepu. Te świece pachną po prostu nieziemsko, uwielbiam ten zapach i mam nadzieję, że w tym roku ta świeca będzie sprawdzała się tak samo dobrze. Ja tutaj mam świecę z poprzedniego roku, a to jest właśnie świeca, którą teraz zobaczcie, że oni zmienili naklejki, ale teraz widzę, że ta Gingerbread z zeszłego roku jest ciemniejsza niż ta. I teraz pytanie, czy oni czegoś nie zmienili w składzie? Bo jeżeli tak, to się wkurzę. I naprawdę jest to świeca, która jest rozchwytywana. I te świece o zapachu piernikowym były wyprzedane. Były dwie ostatnie sztuki, ja wzięłam jedną, także ktoś jeszcze niech się nacieszy. I jeżeli traficie na świecę piernikową, albo traficie na świecę czekoladowo-pomarańczową, po prostu bierzcie, bierzcie, bo one pachną mega, mega mocno. I uwierzcie mi, naprawdę nie są gorsze od Yankee Candle, które kosztuje znacznie, znacznie więcej. Natomiast to kosztuje 3, także no cena, hello, zupełnie, wiecie, zmiata i po nich nie boli mnie głowa. Po Yankee Candle boli mnie głowa. Jest coś dodawane albo knot jest z czegoś produkowany nie tak, albo coś jest w świecy w wosku w Yankee Candle, co powoduje, że mnie na przykład po godzinie zaczyna głowa boleć. Natomiast po tych świecach nie mam tego problemu. I z takich zapachowych rzeczy mam tutaj jeszcze coś, co kupiłam w Asda i jest to z firmy Mainstays, niby produkowane dla Asdy. Te produkty są również w Stanach i są to kostki zapachowe do kominka. Bardzo fajny zapach. Jest to słodki zapach. Pachnie troszeczkę jak taka kawa orzechowa, coś w tym stylu, dosłownie. Ja myślę, że to zdjęcie, gdzie jest właśnie kubek z tą kawą, to dokładnie jest taki zapach. To opakowanie kosztowało mnie 80 pensów, bo jakaś tam drobna przecena, bo one normalnie funt 20. Pachnie mocno, długo i nawet mi w tym kominku to pachniało po tym, jak już wyłączyłam kominek, jak to już zastygło, ja cały czas czułam tego zapach. Naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Są w Asda, musicie wypróbować. To ja jestem w szoku, Bo szczerze mówiąc, ja się spodziewałam, że to będzie byle co. I tutaj mam jeszcze dwie rzeczy, które są stricte, wiecie, do takiego z chemii domowej. I jedna rzecz to są kostki Domestos i płyn. Jeżeli chodzi o kostki do toalety, to ja zawsze Wam powtarzam i mówię i wspominam, jeżeli mówię o chemii domowej, że kostki Domestos są dla mnie najlepsze. To było moje największe odkrycie. Uwielbiam, kocham, polecam i wiem, że kilka z Was jest również zadowolona, ale te kostki są to kostki, które znajdziecie w Polsce. Dlatego, że u nas, ogólnie rzecz biorąc, na półkach, w innych sklepach nie ma jeszcze tych kostek, widzicie, z tymi białymi środkami. I te kostki, które ja tutaj mam, są to kostki, które są chyba właśnie produkowane na Polskę. Dlatego, że ja mam tutaj dodatkową naklejkę po angielsku, natomiast pierwszy napis, który znajduje się na opakowaniu, jest w języku polskim i jest to zapach świeże róże i jaśmin. Pokazuję Wam dlatego, że po pierwsze je polecam, a po drugie, który chciałyby ten zapach znaleźć tutaj w UK, to znajdziecie go w Home Bargain, nie w B&M, w Home Bargain. I kolejna rzecz również jest Home Bargain i jest to Flash, to jest limitowana edycja, plus jest to mega paka, czyli to ma ponad 2 litry i jest to płyn do mycia podłogi. To jest właśnie limitowana edycja, która pachnie tak, wiecie, niby tropikalnie i tak dalej. I to jest zapach tak naprawdę, który przypomina mi napój owocowy. To jest dosłownie napój owocowy, taka orężatka owocowa i Wam po prostu o tym mówię, bo wiem, że wiele z Was lubi takie inne zapachy, właśnie jakieś takie, wiecie, bardziej tropikalne, bardziej jakieś takie letnie, coś fajnego i przede wszystkim jest tutaj duże opakowanie, 2 litry i te 2 litry kosztuje 2 funty, funt 99 dokładnie. Tak. Dobra, kochani, nie było tego za wiele, natomiast ja jak zawsze się musiałam nagadać, bo jak żeby inaczej. Jeżeli o czymś zapomniałam, to nie wiem, pokażę Wam przy okazji. W ostatnim filmiku pokazywałam Wam pudełko z Huda Beauty, także no teoretycznie mogłabym dorzucić to do haulu, natomiast już był, pokazywałam Wam, co przyszło. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć, co zamówiłam z Huda Beauty i jakie fajne, pełnowymiarowe kosmetyki dotarły do mnie, to zapraszam na poprzedni filmik. Oczywiście przypominam Wam o łapce, dajcie łapeczkę, napiszcie komentarz dla zasięgów, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. My się, kochani, będziemy widzieć w niedzielę. Zapraszam Was serdecznie na Denko, czyli zużyte produkty. A ja Wam teraz już bardzo serdecznie dziękuję za to, że ze mną byliście. Życzę Wam cudownego, pięknego dnia. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w niedzielę. Buziaczki, pa pa!